Witam serdecznie na moim kanale, z tej strony Mark Drake. Kontynuujemy sobie dodatek Justine. Jesteśmy w kolejnym pomieszczeniu.
I'm sure you have figured out how it all works by now.
Musimy odsłuchać naszej,
Are you enjoying my quips? I think they are quite clever. Not that I was ever much of a conversationalist.
naszej przyjaciółki.
Poetry has always been my forte.
Dobra. Kolejna lokacja. W miarę śmiało idę, chociaż wiem, że e, po wodzie to nie było takie oczywiste. Tutaj jest jakaś wajcha, ale tutaj w zasadzie to nie ma wajchy, prawda? O właśnie, dobra. Powinna być. To pewnie coś, co, co znajdziemy w jakimś najbliższym czasie. Jest. Rozejrzę się jeszcze tutaj. Nic nie ma. Przypuszczam, że ta wajcha będzie do otwarcia tych drzwi bądź storturowania kolejnej osoby. Ale tego jeszcze nie wiem. Stamtąd przyszedłem. To jeszcze może zobaczę od razu tą stronę. Aha, tutaj właściwie nie mamy wyboru. No to cóż, naszej drabiny dalej nie wykorzystam. Obawiam się, że to mogło być dużo, dużo wcześniej. W takim razie zobaczymy, co się wydarzy. U. Mam nadzieję, że on tego nie otworzy i mam nadzieję, że tędy nie, że tutaj nie wejdzie w żaden inny sposób. Dobra, tutaj jakieś drzwi, szybko podejdę. Obym tylko nie otworzył mu drzwi. Co my tutaj mamy? Trybo. Aha, słyszę, że już wchodzi. I chyba Się przebije. Maszyna oczywiście malfunctioning, czyli będę musiał uciekać przed, przed nim. Na razie zamykam te drzwi, przemyślimy sprawę. No tak. Mogłem wziąć to trybo. Strasznie się wściekł. Brakuje jednego tryba. To jest kwestia czasu, jak tylko wejdzie. Dlatego ja szybko biegnę. Może się uda. Te drzwi dość mocne, ale nie wiem, czy wytrzymają. Załatwmy to na szybko. Może się uda. Oj, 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 oj. Dobra, tu się już wszystko pouruchamiało. Biegnę, przeszedł. Dobra. Wow. W ostatniej chwili. A, znowu idzie. Dobra. Wchodzę na szybko, zamykam. Dobra, kogoś tam załatwił, być może ten potwór, być może nie, nie wiem. Nie myślę o tym. Przeskakuję przez skrzynię i biegnę przed siebie. Zobaczymy kolejne drzwi. Dobra, pomieszczenie nazywa się krypt. Zobaczymy, czy w krypcie będę w stanie pokonać potwora. Nie wiem, czy tu jest opcja zapisu. Zobaczymy, co dalej. Dodatki z reguły są krótkie, więc zobaczymy, jak i będzie tym razem. Dobra, kolejne miejsce. Back to the game, options i exit, czyli nie mamy możliwości zapisu. Niestety to jest przejście tylko na raz.
Inspector Moreau, are you still with us?
I'm looking forward to see if you manage to save him or not.
Dobra.
I know very little about him, but surely he had a fair
Jakiś cmentarz. Aha, wpadłem... O ludu.
Poor, poor fatherless children.
Wpadłem do grobowca.
He falls on his own sword. His kind is not meant to come for people like me. Laws are made for criminals. And it's not
Retrospekcja. Oczywiście no, zbytnio wiele nam nie wyjaśni, dlatego że tutaj no... O, proszę bardzo, nawet nie mogę iść szybciej. Dostałem takiego spowolnienia, ale już jest ok. Dobra, to teraz jeszcze tu wykopany ktoś jest. Nie chciałbym tutaj zakopywać albo odkopywać jakichś zwłoków. O, ale przyjemne miejsce. Cóż to za eksperyment tym razem?
Well done. You have triumphed, conquered my cabinet. I wish I could tell you how you did, but alas, this is a recording. You will have to figure it out all by yourself.
Powolny tryb przejścia. Dobra, możemy iść w lewo, możemy iść na wprost. Skorzystamy z tej lewizny. Kiepsko widzę, kiepsko chodzę. Dobra, tutaj właściwie jedna droga jest, tak czy inaczej. Myślałem, że ślepy zaułek, ale nie. Dobra. Dało się wejść.
And so it comes to an end.
Drzwi się zamknęły same.
Now that you have seen what you truly are, you are able to go on and face eternity without fear, without doubt.
Tutaj nie mam wyboru. Machina się uruchomiła. Aha, tu jakiś człowiek wisi. Worek ma na głowie. Nie wiem, czy będę miał tu wybór.
Że po prostu muszę ten tryb zatrzymać. Chyba to niestety nic nie da. To jakiś megafon podpięty do tego, do tej osoby. Raczej nie sądzę, żebym to mógł od tak po prostu dotknąć. To też nic nie pomoże, nie mógł zatrzymać. Ściany się zbliżają w moją stronę. Nie jest dobrze. Nasza postać zaczyna tracić przytomność. Okej.
This... This was the best one yet. So elaborate. It's just too much. Enough of this. Get up, Justine.
This isn't over yet. I will find you.
It's already locked, but you can never be too certain.
Dobra, mamy zablokowane drzwi. Nie wiem, czy tutaj coś będę mógł zrobić.
Such intricate machinery. I can't for the life of me understand why he built... That's me, isn't it? All covered in chains. Such light was never meant for me. I really should keep this door locked.
Okej, doradziłam sobie chyba sama, żebym y, zamknęła te drzwi.
Mademoiselle Justine, are you down there? Is everything all right?
Of course, Clarice, I'm quite all right. Is everything ready for tonight?
Yes, the goose is ready any minute now. The guests should be arriving within the hour. Did I hear voices from downstairs?
I certainly hope not.
Oh, <laughs> silly me.
<laughs> Yes, silly Clarice.
No, czyli okazuje się, że to, że to ja jestem Justine i że te głosy z gramofonów były nagrane przeze mnie i to znaczy się, że to ja prowadziłam, prowadziłem y, badania na tych, y, na tych właśnie nieszczęśnikach trzech, chyba z tego co wynika. No i cóż, okazało się, że przeszedłem ten dodatek również zabijając jakieś osoby po drodze, także, także tak miało być widocznie. Cóż, dodatek króciutki, fajny, dobry, intensywny, podobał mi się.
Zobaczymy, jeszcze będzie pewnie ogrywana druga część, a na dzień dzisiejszy to już będzie koniec. Definitywnie z pierwszą częścią Amnezji Mroczny Obłęd. Dziękuję bardzo za całokształt i do usłyszenia. Na razie, cześć.